Siema! Dzisiaj zagramy sobie w Stumble Guysa. Um, no to zaczynajmy, no co? Dobra, oczywiście jak w prawdziwej grze. Ja no w sumie nie prawdziwej grze. Dobra, nieważne co miałem mówić, nieważne. Dobra, no to mam taki skinek, no, co ja powiem. No kuźwa, ja pierdzielę. Nie, ja bym przeklnął. Bo psychicznie nie wytrzymam. E, cyberpunk. E, dobra, takie gówno. Okej, e, ja bym sobie wybrał e, tego, bo e, to jest mój ulubiony skin. <laughs> Żartuję. Dobra, najpierw e, Baby Sharka. Jezu, oni tyle nasrali tych różnych, najróżniejszych nasrali, nie? O, tu jest sen, nawet nie wiem, jak on tam miał, chyba Shoto. Nie, to jak on miał ten typ? Tu jest... Ach, ja pierdzielę. To jest mój stary, jak jedzie po browar. E, to żółwie ninja. Ja nie gram w tą grę kompletnie. Ja w tą grę nie gram. No, to mój... Nie powiem kto. Nie, no to y, mój kolega, o tak powiem. Monopoly y, Cash. Dobra, bo ja sram tymi skinami po prostu. O. Czarny. Wow, ale duża zmiana. Naprawdę. Ja chcę być biały, a nie czarny. Halo. Okej. Wybierzmy sobie jakieś zdolności. To ja nic nie umiem. Aha, o co w tym chodzi w ogóle? Aha. Aha. Wow. Rzadkie. O kuźwa. Aha, tu, tu to samo wręcz. Ja w ogóle nie gram w tą grę, dlatego nie wiem, co, co to w ogóle jest. Wow.
A jaka jest taka? <laughs> Okej. Okay. Kroki. I tu mam najnowsze takie gówno. Użyj, dobra. To jest gra na telefon, ale y, ja lubię na y, telefonie, dlatego gram na komputerze. E, no i tyle. O kuźwa, dźwięku nie włączyłem. Dobra, trudno się mówi. I tak bym psychicznie nie wytrzymał po tym filmie przez tą muzykę jeszcze do montowania. To jakieś... Nie, no to odcinek trwa z trzydzieści minut. Nie, trzydzieści minut? Nie, nie wiem. Z, z... Nie wiem ile ten... O, ty śmieć, dobra. Nie wiem ile ten odcinek będzie y, miał. O, dobra. No ty śmieciu, dobra. <laughs> Wygrałem z wami, lamusy. Ja kiedyś tak się re- rage'owałem w Stumbla. O, patrzcie jaki lamus w ogóle tu jest. Taki lamus. O, Chryste. O, wow, wow. Nie, ja pierwszy. Pocałuj mnie w dupę. No i mamy. Drugi byłem. Ech, bambiki. Ech, dobra, sorry. Pewnie teraz przegram. Czekaj, trochę lepiej mikrofon dam. Jak mnie, no, jak mnie słychać? Mam nadzieję, że dobrze. Chyba dobrze. To się w ogóle tak szybko kręci, że nie wiem, co to jest. O Chryste. O kuźwa. No mam czkawkę po zupce chińskiej. Albo się y, nachlałem. O Chrystianie boski, no ja pierdzielę, dobra, ja, ja już przegram. Dawaj, no proszę, daj. Daj mu! Ach, ja pier... Ja pierdzielę. Tak, mamy to. O, nie no kur... Ty szmato, nie, dobra, nienawidzę tej gry. Ja pier... nie. Pieprzyć tą grę, mam ją w dupie. Nie, ja robię chyba przerwę sobie, nie? Pierdzielę to. Pluję na tą grę, nie, dobra, przerwa na chwilę. Dobra, jestem, włączyłem też muzykę. Boże, nienawidzę już tej gry, serio.
Jutro będzie ogólnie przyzywam ludzi, więc no. Jak chcecie więcej samochodzików, czyli e, l, l, Rocket Laguage, czy jak to tam się mówi, nie pamiętam, nie? Sorry. Ostatnio nie grałem w to, dlatego nie wiem, jak to się mówi. <laughs> Nie no. Kuźwa, ej, to się ślizga już. Ja pierdzielę, dobra. Trudno się mówi. Dobra, ale i tak żyję. Powinienem tutaj wygrać. <laughs> Ej, szczerze nie widziałem większego debila, który... Trzyma to. Który się nie... Który się wywalił przez tą siatkę. Znaczy, no siatkę, no to plastikowe gówno. No tą barierę po prostu, wiecie, o co chodzi, dobra. Lecimy, Sigma, oj, oj, bakła, ja pier... Nie no, Nubas nie może mnie dogonić, no. No co to jest za gra? Dobra. Dobra, i tak nienawidzę tej gry. I tak nienawidzę tej gry. No czemu ja mam tu myszkę w ogóle, no? What the fuck? To jest takie gówno, że to... Nie, dobra, ja nie wytrzymam zaraz, serio. No czemu tu mam łyżkę, no? Łyżkę. Ja pier... Nie. Ja tego nie nagrywam. To jest tak zła gra, że ja pierdzielę. To jest takie gówno. Gówno to jest. To się nazywa gówno z dupy po prostu. No nie, ja nie mogę po prostu tego nagrywać, bo psychicznie nie wytrzymam. Serio. Ty, ty, no ja pierdzielę. O, a to teraz nie mam myszki, no to mega. Nie! Tak! O mój Boże! Już wygrałem. Już wygrałem. Dobra, siema. Oni se tu wyskakują. Uuu, wyskoczyłem. Ja pierdzielę. I na... To jest na sam koniec? Aha. Nigdy tak nie róbcie. Zdechniecie bardziej. <laughs> Ktoś się tam utopi, dobra. Czyli nie jestem jedynym debilem. Znaczy, co?
O kurde, bym skoczył i bym ze... Nie, no proszę, o dobra. Ty szmato! Ej, czemu to jest taka... Nie, dobra. Ja wychodzę. Ja Nie mogę. Nie, dobra, wychodzę stąd. Wychodzę stąd. Z tego gówna. Macie dziesięciowy odcinek z tego gówna. Pluję na to. Nie gram w to. Ja w to nie gram. Mam to w dupie, dobra. Siema, tyle. Nie, dobra. Dajcie siedem lajków, jak chcecie więcej tej gry. Czemu siedem? Bo nienawidzę tej, tego gówna, tego shitu jednego wielkiego. Tyle, siema. No to ogólnie Stumble Guys. Nie przepadam za tym gównem. Dajcie lajka, jak chcecie tego więcej. Oby nie, oby nie. No i siema. No i subskrybuj kanał i tyle. Siema!